Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku będzie takie malutka oprowadzka po hodowli, bo kończą mi się filmy, po prostu pomysły na filmy po prostu mi się kończą. Jak macie jakieś pomysły, to powiedzcie w komentarzach. Tu piękny kaszubik. Skamerujemy go. No. Tam kaczki coś robią. O! A tam coś ja widzę. A nie, bo myślałem, że tu jest ten jajka. Ale tu kaczki coś robią. Tu może też nie będzie. Myślałem. Ale taka piękna kurka. Coś ucieka przed kamerą. Tu gęsi. Dzisiaj nie są na stawku. Tu piękny Hans. No. Jakie bojowe nastawienie. Ucieka. O, a tu kurka. O, właśnie kaczuszka. O, tutaj piękna. O, o. Ucieka. No więc no. No więc jak po prostu zadaję, napiszcie w komentarzach, jakie filmy mam nagrać, bo szczerze powiedziawszy, już skończyły mi się pomysły. O, tu jest ta kurka białoczuba. Tu wody będę musiał nalać. O. Oj. Tu taka piękna kurka z długim ogonkiem. Oczywiście. Pszenica, pszenica, jęczmień, pszenżyto. No. To chyba mi się wydaje, że będzie kogucik. Lecz nie wiem. Bo wszystko może się okazać. No, więc no. Tutaj coś sobie kurka robi. O, a tutaj dwa kawalerzy. Młodzi kawalerzy. Coś tu leżą. O, złapałem. Piękna kurka. Napiszcie w komentarzach, czy jest ładna, bo moim zdaniem jest ładna.
Dobrze, już się puszczam. Zielone takie nóżki. Oczywiście pogłaskać trzeba. No, tu piękna. A tu czubatka. Tu gęsi. Czubatka. Opa. O, piał przed chwilą. No więc no, tak tu sobie jak kurki jedzą. No więc no. Jeszcze pokażę wam bażanty, perliczki, przepiórki. Właśnie chcę wam powiedzieć, że zapraszam do kanału Agrohodowca. Bardzo fajny kanał. Zasubskrybujcie go. Jak będzie oglądał ten film, to go bardzo serdecznie pozdrawiam. I również zapraszam do kanału Tobiasz Hodowca TV. Też fajny kanał. Też go, jak będzie oglądał film, też go bardzo pozdrawiam. No więc no. No tu ładny sobie kogucik pieje. Tam wszystkie maszerują. Tu taka czarna kura duża. Ta, o tutaj. Jeszcze, o tu, a tu zielona nóżka przy niej. Ta, o tutaj. Tu. O. O, Feniks jak pieje. Tutaj. Jest, tu jest jego kurka. A tu jest jego druga kurka. O, no i Brahma kurpie a tu. A w sumie nie będę pokazywać palcem, tylko podejdziemy. Tu kurkom dzisiaj dałem trawę, bo akurat trawnik został wykoszony, to kurki skorzystały. Jak się wspina. O, i tam dwa kurki. No więc ja już kończę. No więc do następnego. O, jak lecą. Jup, hop. No więc do następnego. No i cześć.